Chcemy po prostu narobić szumu, chcemy zrobić głośno, a nasze maszyny wam pokażą, że Katowice nie będą milczeć. Dziękujemy wszystkim chłopakom naszym, wspaniałym mężom, ojcom i po prostu wszystkim dziękujemy, że jesteście z nami i robicie z nami szum.
Są pewne podstawowe prawa, o które trzeba walczyć, dlatego bierzemy na siebie pewne ryzyko. Oczywiście staramy się zachować bezpieczeństwo, ale walczymy o podstawowe prawa, które są łamane w naszym kraju.
Będziemy walczyć do skutku. Skutkiem ma być to, że wszyscy jesteśmy traktowani w tym kraju równo i nie jesteśmy też zapominani, czyli nie daje się zapomnieć na przykład o osobach niepełnosprawnych, których życie się skazuje na to, żeby cierpieli potem miesiącami.
Chcemy, żeby coś się w końcu zmieniło. Chcemy, żeby nasze prawa były respektowane.
Trzeba było nas nie
No właśnie. I po prostu chcemy, żeby w końcu nas ktoś wysłuchał.